Ich najłaskawsze, wielce szanowne ekscelencje, dobre wróżki. Panna Flora, panna Hortensja i panna Niezabudka.
Och,
Słodkie maleństwo.
Najjaśniejszy panie.
Najjaśniejsza pani.
Ona otrzyma od każdej z nas jeden podarunek. Ani mniej, ani więcej. Maleńka. Ode mnie otrzymasz w darze urodę.
Śliczna kruszynko, ja ci przyniosłam w darze piękny głos.
Słodkie maleństwo. Ode mnie dostaniesz...
Och, to czarownica!
Po co się tu zjawiła?
Nie rozpaczaj, najjaśniejszy panie. Jeszcze Niezabudka nie złożyła daru.
A czy może zdjąć z dziecka to straszne przekleństwo?
Niestety nie.
Czary tej wiedźmy są zbyt potężne.
Ale coś poradzi.
Ale i...
Droga Niezabudko, zrób wszystko, co możesz.
Postaraj się.
Słodka królewno, gdy sprawdzi się zła wróżba i w paluszek zranisz się do krwi, gdy zacznie działać wiedźmy czar, ochroni cię ten trzeci dar. Dzięki mnie nie umrzesz, nie, pogrążysz się w głębokim śnie, a zbudzi ciebie tylko ten, kto pocałunkiem przerwie sen.